Siemaneczko, ziomeczki, jestem Lolo999 i dzisiaj jestem sam, gram znowu na Robocrafcie, to jest moja druga część. Wczoraj nagrywałem pierwszą część, no ale tutaj, gdzie teraz pojadę tym pojazdem. Wczoraj leciałem tym. Tak wygląda, o. Tak, tym leciałem, no to już widzieliście, nie? Ale niestety przegrałem rękę, więc mam nadzieję, że tym wygramy, więc już możemy zacząć tym. Które, no może wam pokażę na single player pierwsze. No, to już było drugie, ale będziemy grać teraz na single player. Sobie zagram. Jak będziemy się ładować, to ja będę trochę, nie będę się wypowiadał. A już się załadował. <clears throat> Przepraszam. Jezu, coś mi się tutaj z przyciskiem stało, no ale okej, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, to jest. Dobra, jednak teraz tak się... <clears throat> Jednak nie na single player, bo tam nie ma nic, no, tam jest nudno. Może The Pit. No coś to się strasznie długo ładuje. No. Coś chyba na tym odcinku też będzie jedna arenka. Jejciu, ale długo. No, już powinno mnie tepnąć. O co chodzi? Przecież ja już chyba tepnęło. Nie, nie będę tu minutę czekał, co jest? O. Nie teraz, może dead, no dobra, będzie szybciej. <clears throat> To tego zagramy trochę więcej. Tego zagramy trochę więcej.
Widzicie tutaj takie hopki jakby. <laughs> Kółeczka, to jest krzyżyk. Mam dwa krzyżyki. Na jeden. A my mamy taki trójkąt, a oni nie mają. Więc chyba lepiej. Jestem tak zbyt dobrze zapoznany.
The battle for Ophiuchus Valley has begun.
O, patrz, jaki super. Patrz skilla? O co chodzi? Aha, ten! Dobra. Coś tu nie pasuje. Okej, jedziemy dalej. Wow, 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 gdzie on leci wysoko? Nie, jednak spadł. Teraz jak zginę, to już nie ma drugiej szansy, więc mam nadzieję, że nie zginę. Ojej, tu widzę ich. O kurde. Dwóch! Nie. Nie, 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 nie! Nie, szli, szli, szli. Dedaj, człeku, człeku, dedaj. Okej, nic. Kurczę, no. Weź pomóż mi, ziomek. No jeju, nie, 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 proszę, nie, nie, nie. Tu jest z tyłu mnie goni jakiś dziadek, no. Dobra, uciekamy, nie ma szans, nie ma szans. Ojeju! O nie, to są źli. O nie, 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 nie. Szkoda. Bardzo szkoda. Dobrze. Wychodzimy. Jeszcze jedną sobie taką arenę, chyba dwie sobie jeszcze takie areny zagramy. Oj, przepraszam na chwilę, co mi się będzie ładowało akurat to. Dobrze, to ja zaraz wracam. Przepraszam za przerwę. To tak długo. Nie wiem, co chodzi, dobra. Wychodzimy jednak. O, akurat. To fajnie. Chyba na kolejnym odcinku zobaczcie, już mam twarz, się udostępnię. <laughs> Będziecie mnie widzieli. Mam nadzieję.
O, jest. Dobrze. Już. No, coś. Powoli, powoli, powoli. Już, już się zaczęło. O, ale szybko. To od razu wbiłem i się zaczęło. Ale fajnie. O, patrzcie na niego. Jaki on super, patrzcie, patrzcie. To się chyba pokonać nie da, nie. Dobra, ja jadę za nim lepiej, żeby mi się nic nie stało. No, a gdzie on wjeżdża, no? No, gdzie jedziesz? Ziomek. On jest fajny, więc ja jadę za nim. To mi się podoba ten. O, ho, ho, patrzcie na tamtego. O, jak leci. Coś daleko nie doleci, moim zdaniem. Stanowimy. No, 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 nie, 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 on mnie za chwilę zabije. Naprawiać się, naprawiać się, naprawiać się. Dobra, jedziemy dalej. Może na jego... O, ale fajnie. Idziemy na jego rękę, na ich rękę. Gdzie oni są?
SMG tank spotted.
Już myślałam, że za mną jedzie. Okej, idziemy tam, idziemy tam. Cheater. Ha! Już to cheater. Cheater się nazywa. Aha. Ojej, tutaj jest typek, tu jest typek, tu jest typek. Trzeba go sklepać. Bo tego też ktoś klepie, ale ja nie wiem kto, więc lecimy na początek tam. Ojej, nie, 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 samolot, nie. Ja samolotów nie lubić. Moje cheater. Nie, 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 nie. Tylko nie on. Tylko nie ten samolot, nie. Nic tego nie zmieni. No. Jak, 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 gdzie, gdzie, skąd, jak? No nie, nie, proszę nie, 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 ucieknę, ucieknę, ucieknę. Nie. Ojejciu, no. Dobra. I chyba, no, to by było na tyle. Sorry za takie krótkie odcinki, ale ja tylko tyle mogę nagrywać, więc sorry. Będą kilka części będzie, ale już tego odcinka nie, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i dawajcie pozytywne te, no, jakie, no napisy pod odcinkiem, komentarze właśnie, komentarze piszcie.
Hej, przegraliśmy, dobrze. Dziękuję za odcinek. Do zobaczenia w drugim odcinku. Cześć!